Międzynarodowy Związek Kolei, w skrócie UIC, jest największą światową organizacją branżową. Skupia 195 przedstawicieli branży kolejowych z całego świata na 5 kontynentach. Są to firmy przewozowe, zarządcy infrastruktury, ale również instytucje badawcze i naukowe. To rzeczywiście duże wyróżnienie, bo w stuletniej historii UIC po raz pierwszy prezes Kolei Polskich został szefem tego międzynarodowego związku. To jest dostrzeżenie tego, co polska kolej robi w Europie i na świecie. To ważne wydarzenie, to możliwość korzystania z doświadczeń wszystkich kolei światowych. Rok 2020 grupa PKP pomimo pandemii zamknęła dodatnim wynikiem finansowym, czyli radzimy sobie z kryzysem. Mieliśmy problem z ilością pasażerów. Pasażerowie przez okres ponad roku mniej korzystali z naszych usług, ale my nie rezygnowaliśmy z oferowania swoich usług. I to skutkuje. Ostatnie 4 miesiące to lawinowy powrót pasażerów do pociągów Intercity. Osiągamy ilości pasażerów wyższe niż w szczytowym roku 2019. Staramy się rozwijać i powiedzieć, pandemia nie przeszkodziła, a może dała nawet nowy impuls. Nadal prowadzimy inwestycje, inwestycje liniowe, inwestycje dworcowe, kupujemy nowy tabor, świadczymy lepsze, nowe usługi, rozwijamy sieć sprzedaży. Już zakup internetowy Bilkom jest skorelowany z aplikacją mObywatel. Jest to łatwiej. Po prostu to, czego oczekuje od nas klient, jest spełniane.